Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Witam Was w sobotę. Słuchajcie, o pogodzie nie będę nic mówiła, bo nie ma na to słów. Jak dupa była, tak jest. Co dziecko piło za szybko, o Jezus, o Jezus. Dziecko piło za szybko. Słuchajcie, moi drodzy, ja już po śniadaniu. Na śniadanie wleciało jajeczko z... Już dobrze? Sałatka z awokado, z pomidorem, z jajkiem i tak dalej. Więc to było takie śniadanie. Zaraz się ubieramy, bo musimy podjechać na chwilę do sklepu, więc jak zwykle matka ma nienaładowaną kamerę, ale myślę, że jak nie będę się tu rozgadywać, to zaraz to szybko nadrobię. I tak się zastanawiam, w co tu się ubrać, bo powiem wam, że no tragedia, no nawet się nie chce na ten dwór wychodzić. Mój ty panie Chryste, gdzie ta polska złota jesień? Masakra. Coraz więcej ładnych zapachów. To jest piękne. Pumpkin spice. Scrub Daddy. Scrub Mommy. Także teraz w half price też można to kupić. Ogólnie zrobili mi tu jakieś przemeblowanie, ale powiem wam, że jest bardzo dużo ładnych i nowych rzeczy. O Jezusie, jakież to piękne.
Mamo, fajne.
Matyldowo-kokolinkowy dział. Też na bogato. A to już domowy, ja myślałam, że to dalej psi dział. Ale nie, ale widziałam piękne rzeczy do domu. Poczekajcie, zaraz wam pokażę. Piękny dzbanuszek. Kawiarka. Jest naprawdę mega dużo rzeczy.
Zobaczcie, takich jeszcze nie widziałam. Z podwójnym dnem, ale kryształowe. Jest bardzo dużo bardzo ładnych rzeczy. Piękne. A tu jakie ładne. Maselnik. Wiecie co, jest tak mega dużo ludzi wszędzie. To chyba w związku z tą obrzydliwą pogodą, że naprawdę nawet nie bardzo mam co wam nagrać, znaczy jak wam nagrać, ale powiem wam, że kolekcja i te jesienne rzeczy w Half Price są przepiękne. Naprawdę. Co dziewczyny? O co chodzi? Co Matyldzia by chciała? W niuniu chyba. Jadłaś, piłaś, dziecko. To o co jeszcze chodzi? O co jeszcze chodzi mojej dziewczynce? Masz piękne ząbki. Ojoj. Ty się tu nie oblizuj, bo już... Boże. Gdzie twoje maniery, Matylda? Gdzie twoje maniery, dziewczynko? Matyldzia dzisiaj przechodzi samą siebie. Samą siebie dziewczynka przechodzi. Ty nie widzisz, że matka nieczynna jest? Ciii. O co chodzi? Męczy ból, jak jedna przestała, to druga zaczęła. Normalnie niech ta pogoda się już robi, bo wszyscy zwariujemy. Dziewczyny, aromaterapię ja już sobie robię. Animaloterapię mam cały czas. Ale powiem wam, że jak ta pogoda się nie zmieni, to ja jeszcze jakąś koloroterapię będę musiała sobie zastosować. Bo powiem wam szczerze, że czwarty dzień pada i po prostu już to zaczyna być trochę męczące, uciążliwe. I powiem wam szczerze, że ja dzisiaj byłam na zakupach, tak jak zresztą widzieliście, ale wszędzie było tak dużo ludzi, że po prostu nie szło. Ale pokażę wam, co ja sobie kupiłam. Tada! Wiecie co? 3 czy 4 lata, albo i nawet więcej te buty są. I one mi się nie podobały. Zawsze były takie, wiecie, nie w moim stylu. Ale dzisiaj stwierdziłam, że a kurde, przymierzę sobie. Mowa tutaj o tych, wiecie, buciczkach, laczkach, tych takich, jak to mój mąż powiedział, babciowych. Niech ta będą mi babciowe.
Sinsaya. Dziewczyny, 4 dychy. Boże, jakie to jest mięciutkie, cieplutkie. Ja już się chyba naprawdę starzeję, bo jak ja już nie patrzę na wygląd, a tylko na wygodę, miękkość i ciepło. Ale zobaczcie, o, nawet tego nie widziałam wcześniej. Patrzcie, mają taki znaczek. Buty z wełną. Zobaczcie. Produkt polski. 4 dychy, to powiem Wam szczerze, że jakbym je miała ściorać przez ten sezon, bo pewnie tak będzie, i w przyszłym roku kupić sobie nowe, to absolutnie tak zrobię. Powiem Wam, jak będziecie w Sinsay, nawet jak nie będziecie miały zamiaru kupować, czy nie podobają Wam się te buty, weźcie je sobie przymierzcie. Autentycznie weźcie je sobie przymierzcie. To powiem Wam szczerze, że zrozumiecie, o czym ja tutaj teraz do Was mówię. Żebym nie była gołosłowna, razem z firmą, razem z reklamówką, 4 dychy, 39,99 kosztują buty i jakiś rabat miałam, że za grosza dostałam torbę, a ja lubię te torby, bo ja lubię, wiecie co, jak używam jakichś papierowych rzeczy, to sobie od razu do tej papierowej torby i naprawdę lubię właśnie te torby, ale wiecie co, jeszcze przyszłam tutaj, bo wszyscy popadali, wszyscy w domu autentycznie śpią, więc ja mówię tak, mam chwilę, to sobie tutaj przejrzę kosmetyczkę i zobaczę, co Wam tutaj jeszcze mogę polecić z tej kosmetyczki, co ewentualnie muszę wyrzucić, bo muszę zacząć robić trochę porządki w tych moich bajzelkach. To oczywiście polecam Wam z całego serca. To są płatki pod oczy, te są akurat aloesowe, z Lidla. Ich tu jest dość dużo, nie wiem teraz, chyba 40 jest tych płatków. Znaczy chyba na 40 dni, czy jakoś tak. One są ze śluzem ślimaka i są aloesowe, ale one są tak okresowo, bo to jest ta koreańska pielęgnacja i one się mega dobrze trzymają. Ja już kiedyś Wam je pokazywałam, więc jak dziewczyny macie możliwość, bo akurat będą w Lidlu, to bierzcie nawet na zapas, bo to są płatki, z którymi nawet możecie ćwiczyć i one nie spadają, bo wiecie, ja płatki pod oczy lubię, ale nie lubię tego czasu czekania. I z nimi najlepiej jest się wieczorem położyć, ale ja już wieczorem mam te swoje kremy i wtedy nie lubię tych płatków, bo mi zjeżdżają pod wpływem tych moich kremów. Lubię je nałożyć rano, na przykład do porannej kawy, ale to wiecie, jeszcze tu piję kawę, tu psom daję jeść, tu to, tu tamto, więc większość tych płatków pod oczy mi niestety zjeżdża, co mnie denerwuje i efekt jest taki, że ja mam je 3 minuty, je ściągam, wyrzucam i tyle z tego jest.
Następną rzeczą, która mi wpadła w łapki, to jest mój ulubiony. Ja go używam już kilka lat, oczywiście z przerwami, ale to jest dla mnie najlepsza petarda z takich drogeryjnych rzeczy na różnego rodzaju zaskórniki. Jak macie problemy właśnie z cerą, tak jak mi się często robią takie no typowe zaskórniki, to jest po prostu świetne, ale tylko i wyłącznie to, czyli ten niacynamid 20% to jest niezastąpione. Ja to mam zawsze, nawet jak tego nie używam, bo to jedno mam rozpoczęte w łazience, a drugie właśnie mam tu w tej mojej kosmetyczce, a że pomału tutaj muszę, wiecie, zrobić przegląd absolutnie wszystkiego, więc sprawdzam, co tu mam i przejrzymy to razem. Jeżeli coś jest godne polecenia, to Wam polecę. Widzicie, tu mam właśnie te płatki z Isany i z Efektimy pod oczy. I właśnie to są takie płatki z cyklu pod oczy, które spadają. Z nimi trzeba leżeć, natomiast te w pudełku nie spadają. A efekt jest, nawet nie wiem, czy nie lepszy, chyba lepszy. W każdym razie te też, wiecie, ja je zużyję, ja je tu trzymam, ale to są płatki, z którymi trzeba leżeć i to już ode mnie wymaga poświęcenia. I tutaj 20 minut, stosować 2 razy w tygodniu. Tutaj też 15-20 minut. Te też są takie, że wiecie, trzeba je trochę ponosić, ale te się trzymają, a te są już takie grube i z nimi naprawdę różnie bywa. Tu jest maska z regeneracyjna maska do twarzy z kolagenem i aloesem. Wiecie co, ja tak szczerze powiedziawszy, to bardzo nie lubię tych masek. Ogólnie tych masek w płachcie, ale powiem Wam szczerze, że one są o tyle fajne, że tak, ściągniesz to z twarzy, możesz to dać na dekolt, tylko ja już też muszę leżeć. I te, powiem Wam, ja już je miałam, one są takie, no okej, ale no ja to zużyję, wiadomo, ale jakiegoś większego szału na mnie nie zrobiło. Natomiast tych masek ja mam zawsze zapas. Zawsze co o nich mówię, to też piszecie, że je lubicie. To są nawilżające maski z Isany i one są tak właśnie momentami, że jest ich bardzo dużo w Isanie, w Rossmannie, <laughs> bo Isana jest w Rossmannie, a potem idziecie i są wymiecione, nie ma ich wcale. I nie wiem, czy to zależy właśnie od tego, że ktoś na YouTubie, czy tam gdzieś na TikToku, na Instagramie, wiecie, o nich mówi, ale one tam chyba 3 złocisze, ale to są naprawdę godne polecenia maski, są świetne. I to takie Nawilżające, po słońcu, po takich, wiecie, jakichś mrozach, wiatrach. Naprawdę są świetne. Ja właśnie najpierw sobie leżę z taką maską, a potem jak już ściągam ją z twarzy, zawsze daję sobie na dekolt, na szyję, też sobie zostawiam, żeby poleżało i te bardzo lubię. One naprawdę, ta skóra jest taka po nich mięciutka, fajna. I co ja tutaj jeszcze mam? Trehaloza 10%. Wiecie co? Tego ja Wam nie polecam. Naprawdę, to jest Nacomi i to już czuję, że to jest puste, ale ja to w ogóle zużyłam to całe, ale w ogóle nie zauważyłam efektu, tak jakbym niczego nie używała, więc no ja tego na pewno nie kupię ponownie, natomiast no jeżeli Wy używaliście i Wam to pasowało, no to słuchajcie, spoko. Tu Nacomi ta seria Dermo i tu jest krem z niacynamidem i on był bardzo dobry. Znaczy ja go tu jeszcze trochę mam, on nie jest wykończony. Bardzo dobry. I tutaj też jest z niacynamidem. To jest właśnie takie, wiecie, niedoskonałości skóry, kwas hialuronowy, niacynamid, to tu nawet przecież piszę po polsku. Tu jest wielopoziomowy, intensywny krem nawilżający i on jest na dzień. Tak? Poczekajcie, żebym ja tego nie porąbała, to ja Wam zaraz powiem. Nie, to nie jest tak, że one są na dzień, na noc. One są po prostu obydwa z niacynamidem i do takich zaskórników, do takiej cery, wiecie, dość wymagającej, właśnie znakomita seria tych kosmetyków Dermo. Powiem Wam, że mam na dole, testuję i to w sumie tak już testuję dogłębnie. Niedługo będę kończyć emulsję do mycia twarzy. Ona jest nieduża, bo ona jest 150 ml, też z tej serii Nacomi Dermo. Jezu, jakie to jest fajne, to się w ogóle nie pieni, dziewczyny, ale tak jak to fajnie, bo to jest w ogóle do skóry atopowej i tak dalej, czyli takie, wiecie, no delikatne, jest mega. Ja już to Wam kiedyś pokazywałam, ale właśnie jak jesteście na etapie poszukiwania czegoś do mycia twarzy, bo to jest tak jak żel, pianka do mycia twarzy też w takiej buteleczce, jest świetne, jest tak delikatne, a zostawia taką mięciutką, fajną buzię, także kupcie sobie to. I tutaj właśnie te produkty z niacynamidem, bo ja w ogóle uwielbiam produkty z niacynamidem. Witaminę C, niacynamid to jest coś, co na moją skórę mogłabym ładować nie wiadomo ile.
Tu mam z Jandy redukcja zmarszczek, ampułka, maska na każdą porę. Jedną już robiłam, ale wiecie co, jakoś poza takim efektem tłustej buzi to ja nie wiem, no teraz kupiłam właśnie jeszcze to serum z Jandy. Próbuję się przekonać, bo bardzo dużo ludzi chwali tą Jandę, naprawdę. Ale ja tak, no już jestem po któreś podejście robię, zobaczymy. Ale co ja Wam chciałam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć o tych produktach, które dopiero zaczęłam testować. Firma Tołpa. Tutaj jest serum wypełniające, Tołpa Filler, a tutaj jest rozświetlające. Na razie, dziewczyny, wszystko jest ok, tylko dzisiaj usłyszałam taką wiadomość, która mnie niestety, ale bardzo zmartwiła. Słuchajcie, okazuje się, że firma Bielenda przejmuje w większości tych pomalutku, po jednej, po jednej, po jednej w firmie właśnie drogeryjnej. Przejmuje te firmy drogeryjne, przejęła już Mię, przejęła Body Boom, Face Boom. Czekajcie, ja sobie chyba nawet jeszcze googlowałam, bo nie zapamiętam tego wszystkiego, ale poczekajcie, poczekajcie. Czekajcie, czekajcie. Jest tak. Właśnie, dlaczego Wam mówię. Bielenda to jest Bielenda zwykła, Bielenda Professional, Body Boom, Face Boom, Baby Boom, Bielenda Professional, Supreme Lab, Soraya, Dermika, She Band, She Food, Moon Food, She Care, Skin Art, Tołpa i On. I wiecie co, może nie byłoby w tym nic złego, właśnie jeszcze między innymi firma Mia i tak dalej, ale dużo ludzi, w sumie trafiłam na to, bo ja pamiętam kiedyś kupiłam coś z Mii i to było chyba to żółte serum. I ono było takie dość, dość. Natomiast potem kupiłam je za jakiś czas drugi raz i ono było już takie nie bardzo. I teraz bardzo mnie zmartwiło to, że Tołpa wchodzi, znaczy to, że Tołpa została wchłonięta przez Bielendę, bo to się wszyscy śmieją, że jak coś jest takie sobie, to to jest Bielenda. I Bielenda robi coś takiego, że Z tego, co tak zauważyłam i z tego, co czytałam głównie i z czym się zgadzam, że te marki po przejęciu przez Bielendę wcześniej, przed tym przejęciem, były na przykład półkę czy dwie, wiecie, poziom czy dwa wyżej, jak te takie dotychczasowe kosmetyki firmy, właśnie tej firmy. Natomiast po przejęciu to wszystko zaczyna się wypłaszczać i ten poziom jest taki sam. Te kosmetyki są takie jakby rozcieńczone, rozwodnione i w ogóle wszystkie tak jakby, wiecie, przestają działać tak, jak działały. A ja naprawdę jestem ogromnym miłośnikiem Tołpy. Mam bardzo dużo rzeczy. Tutaj między innymi też normalizujący krem nawilżający, wrażliwa, alergiczna, mieszana, tłusta cera z niedoskonałościami. Zwłaszcza na noc, to tak fajnie wycisza skórę. Bardzo lubię te 7 czy 4 chyba kwasy. Taka ampułka nieduża z samymi kwasami, które się wylewa na dłoń i rozprowadza. To też jest w formie z tej samej chyba Tołpa Sebio, czy jakoś tak, z tej samej właśnie serii. Taka nieduża buteleczka, która wygląda jak większy zastrzyk. To też było świetne i powiem Wam, że właśnie chociażby ze względu na te trzy produkty, które ja bardzo... To ja już czuję, że my się polubimy, bo to jest te rozświetlające żółte z witaminą C i czuć tą witaminę C. Tutaj oczywiście piszę, żeby używać filtrów 50, filtra 50, jak się stosuje te produkty. I wiecie, jak się je daje na buzię, to czuć normalnie to działanie. I fajne produkty, tak samo to wspomniane serum. I powiem Wam, że boję się, że w sytuacji, kiedy to już się stało faktem, to przejęcie firmy, że za jakąś chwilę ta marka Tołpa spadnie. Spadnie, wiecie, w skuteczności działania i tak dalej, i że to będzie takie, no bo nie wiem w zasadzie dlaczego tak jest, ale to coś na rzeczy na pewno jest, z tego właśnie względu, że ja też obserwuję, że któreś rzeczy zapamiętałam inaczej, a po jakiejś tam przerwie działają one inaczej. I jeszcze tutaj moje ostatnie opakowanie tego kremu, który ja Wam właśnie mówiłam, że on u mnie nie bardzo sprawdza się na upał, ale dziewczyny, na właśnie taką porę jak teraz, ja go Wam zaczynam bardzo mocno polecać.
To jest nawilżający multikrem na bazie ceramidów o wszechstronnym zastosowaniu. Świetnie sprawdzi się do pielęgnacji twarzy, szyi, dekoltu, a także dłoni i stóp. Formuła zawiera 5 rodzajów ceramidów, które... Czekajcie, bo takie małe literki, a już jak mam opakowanie, bo wiecie, jak już wyciągnę z opakowania, to już nic nie będę wiedzieć i nic Wam nie przeczytam. A dopóki mam opakowanie, to słuchajcie. Które poprawiają poziom nawilżenia oraz wzmacniają jej naturalną barierę ochronną. Odpowiednią ilość delikatnie rozprowadź na skórze. Wklep w celu jeszcze lepszego wchłonięcia. Stosuj zarówno na skórę twarzy, jak i ciała. I tutaj dziewczyny, bardzo często ten krem jest w promce w Hebe. Ale ja, tak jak już Wam mówiłam tyle razy, nigdy nie udało mi się go wyczaić z promocji z Hebe. Zawsze kupuję go na Allegro. Nie jest to drogi krem jak na tak wszechstronne działanie, a poleca go wiele youtuberek, które naprawdę, wiecie, zna się na tych składach. Bo tak jak ja, no ja Wam tylko przekazuję dalej lub ewentualnie dzielę się swoimi spostrzeżeniami. Coś działa, coś nie działa, coś słyszałam, wiecie, coś tam u mnie działa, niekoniecznie może działać u Was, ale ten krem to jest prawdziwy hit, taki, który wraca. I naprawdę on, tak jak mówię, u mnie na lato nie bardzo, bo jest zbyt bogaty, zbyt treściwy kłaczek. Natomiast na zimę będzie petardzioszka i ja już będę ostatni, bo ja sobie zrobiłam jego zapas, będę teraz otwierała ostatnie opakowanie, ale zanim opublikuję ten film, to jeszcze sobie na Allegrze zamówię, bo może być różnie. A teraz ubieram buty i idę w świat. A tak poważnie, moje drogie dziewczyny, dziękuję Wam za wysłuchanie tego vloga do końca. Jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, możecie to zrobić właśnie w tej chwili, zostawić nam kciuka w górę bądź w dół, serduszko w komentarzu, jeżeli nie wiecie, co napisać, bądź wstydzicie się napisać, albo nie piszecie komentarzy, zostawcie nam to serducho dla zasięgów. Widzimy się, bo zawsze się widzę z Wami w towarzystwie czyimś i przysięgam, jak jutro nie poprawi mi się pogoda, to nie tylko ja, ale i alpaki zwariują. Siedzą znowu trzeci dzień zamknięte, a nawet jak próbowałam im otworzyć i mówię w nosie, niech już pochodzą najwyżej po tym deszczu, posuszę je czy coś, to one nie chcą wyjść na taką pogodę. Moje alpaki, tak jak i ja, nie lubią moknąć, nie lubią deszczu, a przydałoby się już naprawdę, żeby wyszły z domku i pochodziły. Trzymajcie kciuki za to, żeby w niedzielę pogoda była troszeczkę łaskawsza dla wszystkich. Dziękuję Wam pięknie. Do jutra. Cześć.
Pa! Dzięki, że jesteście.